Tak, znalazłaś je!
Tak, Mia, dobra robota.
Dobra dziewczynka!
Popatrz, pomarańcza.
O!
O! Pomocy, pomocy! O!
Zamknęła nas!
Zamknęła nas! Pomocy, pomocy! O! Pomóż nam, pomóż nam! Mia nas uratuje.
Nie, nie, nie. Najpierw rozwiążcie to zadanie.
Wiedźma złapała mojego szczeniaczka.
Mia go uratuje!
Okej.
Ojojoj!
Żeby uratować psa, musicie znaleźć list.
O, pies!
Jak to?
Pies!
Tak, tak, dobra robota.
Okej. Popatrz, pomarańcza. A teraz? A niech to! Znajdź 5 pomarańczy.
5 pomarańczy?
5 pomarańczy? O, Mia, Mia, widzę jedną. Tutaj jest.
Aha.
Pomarańcza! Pierwsza pomarańcza!
O, o, o.
Trzecia! A, ha, ha! Czwarta!
Mia, nie nurkuj!
Mia, nie, nie!
Nie nurkuj!
Nie nurkuj!
Nie umiesz pływać!
Wiem! Piąta!
Tak, znalazłaś je!
Tak, Mia, dobra robota.
Dobra dziewczynka!
Okej, zróbmy kolejne wyzwanie. Znajdź zabawkę pomiędzy balonami.
Już wiem. Balon. <laughs> Jest zabawka. Otwórz pudełko.
Okej.
Oj, oj, oj!
O!
Niedobra wiedźma!
Niedobra wiedźma! Dziękujemy, Mia, uratowałaś nas!
Dziękujemy, Mia, uratowałaś nas! Dajcie nam polubienia!
I zasubskrybuj mój kanał.
O! 1. Idź do łazienki? Okej. Aha. 2. Umyć zęby? Okej. Ubrać się. Aha, okej. 3. Ubierz się i idź do Stacy.
Mia, czego szukasz?
Liczb.
Szukaj, szukaj.
Aha. 4.
Dobra robota, znalazłaś liczbę 4. Mia, poczekaj, tu jest coś jeszcze. Pójdźcie ze Stacy do kuchni. Chodźmy.
Aha, 5.
Zjeść owsiankę i wziąć klucz.
Już nie mogę. Pomóż mi, Stacy.
Okej, pomogę ci. To twoja połowa. Mniam, mniam.
Klucz.
Tak, klucz.
O! Numer 6! Następna wskazówka jest w ogródku. Idźmy tam! Jest tyle rzeczy w ogródku. Gdzie może być wskazówka?
Znalazłam!
O! Numer 7! Przeczytajmy. Twój prezent jest w domu dla samochodów. Gdzie to może być?
Garaż!
Aha, garaż!
Magiczna sztuczka!
I numer 8. To klucz do prezentu. Znajdźmy prezent! Banda binga boom! Otwórz! Wow! To jest prezent!
Wow! To na urodziny?
Nie, dzisiaj nie są twoje urodziny. Dzisiaj świętujemy Dzień Ładnej Mii.